Koncert Tischnerowski rozpoczął kolejną edycję IX Festiwalu Muzyki Kameralnej w Międzyrzeczu. Koncert odbył się tradycyjnie w Auli Państwowej Szkoły Muzycznej I stopnia w Międzyrzeczu.
Szczególny staramy się powiedzieć o tych ludziach to, co bardzo często mówimy. Otóż człowiek siebie samego określił jako homo sapiens, a to znaczy istota myśląca. I w tym myśleniu zawarł jakąś nadzieję. Nadzieję na lepsze jutro, nadzieję na dobrą pracę, wreszcie nadzieję na to, że będzie się świadomym obywatelem danego kraju.
W bieżącym roku organizatorzy postanowili podczas koncertu przypomnieć niedawne dzieje i wyjątkową postać wybitnego filozofa, księdza Józefa Tischnera.
Drogę.
Koncert poprzedził występ uzdolnionych uczniów Szkoły Muzycznej w Międzyrzeczu. Publiczności zaprezentował się chór dziecięcy Państwowej Szkoły Muzycznej.
Uczniowie przygotowali dla Państwa krótki program ze specjalną dedykacją dla wszystkich pracowników szkoły.
Wystąpili także soliści Karol Bernaś, fortepian, Andrzej Jachacki, akordeon oraz Marta Zielińska, fortepian. Występem tym uczniowie Państwowej Szkoły Muzycznej, wpisując się w obchody Dnia Edukacji Narodowej, podziękowali swoim pedagogom i wychowawcom.
O szczegóły festiwalu pytamy pana Wiesława Pietruszaka, prezesa Stowarzyszenia Miłośników Muzyki Organowej i Kameralnej Sauerianum.
No, rozpoczęliśmy dziewiąty festiwal tutaj w Międzyrzeczu. Rozpoczęliśmy koncertem szczególnym, bowiem poświęconym księdzu Józefowi Tischnerowi. Jak wiadomo, ten rok, rok 2025, został ogłoszony przez Senat RP jako rok tischnerowski. W związku z czym jest okazja, żeby przypomnieć o wydarzeniach sprzed 45 lat, wydarzeniach wyjątkowych, wydarzeniach, z których powinniśmy być dumni, ponieważ z tamtego okresu wykluła się wolna Polska. Jak już pan zauważył, organizujemy przy takiej okazji koncerty takie szczególne, koncerty z udziałem wyjątkowych artystów. Dzisiejsi artyści, pan profesor Piotr Szychowski jest laureatem konkursu Chopinowskiego, pani Celina Kotz jest dwukrotną uczestniczką konkursu Wieniawskiego i wielu innych prestiżowych konkursów. Artystka, która grała w Carnegie Hall i która właściwie należy do najwybitniejszych skrzypaczek solistek swojego pokolenia i której to słynna właśnie patronka tej szkoły, Wanda Wiłkomirska, podarowała swoje skrzypce, wyznaczając jako następczynię. Myśmy głównie skupili się dzisiaj na muzyce polskiej, bo właściwie Tischner jako myśliciel przede wszystkim, choć faktycznie mógł pójść na cały świat, opiewał naszą polską duszę, nasze polskie problemy i nasze nadzieje. Tegoroczny festiwal łącznie będzie się składał z trzech koncertów. Pierwszy już mamy za sobą, natomiast w kolejnym usłyszymy panią Zofię Olesik, która też jest naszą wielką nadzieją na przyszłoroczny konkurs imieniem Henryka Wieniawskiego.
Znakomita skrzypaczka, skrzypaczka, która już grała z filharmonikami wiedeńskimi, więc przeszła wyjątkowy chrzest. Zakończymy laureatami niezwykle prestiżowego konkursu wokalnego Ars et Gloria w Katowicach i tu usłyszymy dwoje artystów w repertuarze troszeczkę lżejszym, troszeczkę łatwiejszym, od takie typowe, no coś w rodzaju takiej rozrywki. Pragnę zauważyć, że patronem honorowym tegorocznego festiwalu jest Wiesław Ochman, wielka gwiazda polskiej opery, a dyrektorką artystyczną jest pani Alina Kubik, pochodząca stąd kompozytorka, no i oczywiście też wykładowczyni Akademii Muzycznej w Poznaniu. Dzisiejszy koncert całkowicie został sfinansowany przez Lubuski Urząd Marszałkowski, za co jestem bardzo wdzięczny i panu marszałkowi, i radnym, którzy pilnują, ażeby te koncerty tu w Międzyrzeczu faktycznie miały jak najlepszy odbiór. Ja jeszcze chcę powiedzieć, bo skoro jest dziewiąty festiwal, to za rok mamy mały jubileusz i chcemy zaprosić, no co tu kryć, wokalną gwiazdę pierwszego rzędu. Ja na przykład w tym roku w Drezdenku gościłem aż czworo solistów Teatru Wielkiego z Warszawy, w tym solistkę Metropolitan Opera w Nowym Jorku, panią Aleksandrę Olczyk. I tak mam nadzieję, że w przyszłym roku również do Międzyrzecza uda mi się ściągnąć tej klasy artystkę lub artystę. To wszystko zależy od tego, z kim będę rozmawiał. Także myślę, że to, co tutaj proponujemy, to jest niezwykle ciekawa oferta i patrząc na dzisiejszą publiczność, mam nadzieję, że mieszkańcy Międzyrzecza skorzystają z tej darmowej jednak oferty. Ja tutaj pozwolę sobie powiedzieć, że w ubiegłym roku gościłem znakomitego śpiewaka Krzysztofa Bączyka, który ponad 30 razy Wystąpił na deskach Metropolitan Opera. Bilety na koncerty tej klasy artysty to mierzą się w setkach dolarów czy tam w setkach euro i bardzo trudno jest na zachodzie bilety na jego koncerty dostać. Tu możecie Państwo usłyszeć to naprawdę za darmo. Dla mnie, człowieka, który promuje przede wszystkim muzykę polską i nasze niebywałe talenty, jest bardzo ważne, żebyśmy my tu w kraju, my Polacy, także doceniali naszych znakomitych artystów.
Podczas pierwszego koncertu przed międzyrzecką publicznością wystąpił duet, który jest już w Międzyrzeczu dobrze znany, czyli Celina Kotz, skrzypce i Piotr Szychowski, fortepian. Organizatorem koncertów w Międzyrzeczu jest Stowarzyszenie Miłośników Muzyki Organowej i Kameralnej Sauerianum z Drezdenka. Kolejne dwa koncerty w Międzyrzeczu odbędą się w dniach 27 października i 27 listopada.